sto dwadzieścia jeden, sto dwadzieścia dwa, sto dwadzieścia trzy. Głowa do góry. Jesteśmy bezpieczni. Lecimy razem. Miałem takie zadanie terapeutyczne od Armii Damy Trefl, żeby chodzić na boso. Eee, I wylądowałem. Jestem na ziemi. Jest tam pan ze swoim synem. Jeżeli wszystko ma tak być, jak jest zapisane, to za rok też będę pokazywał swojego syna. Idziemy dalej, może pan udzieli nam wywiadu. Dzień dobry! Jestem Grzegorz. E, kręcę takie wywiady, taki dokument, robię wywiad do książki. Chciałem tylko zapytać, czy się wam tutaj podoba w tym miejscu.
No tak, to podoba się.
Podoba się. To bardzo miło. A jak się mały nazywa?
Tomiś.
Domiś. E, dzisiaj jest świętego Dominika. Dziękuję, pozdrawiam. Idziemy dalej. Wykąpię się zaraz, a potem pójdziemy w miejsce, które też jest za, dla mnie szczególne. E, bo ja zawsze rodzinę szukałem na cmentarzu. Dwa gołębie odleciały nad wodę. Dzisiaj na plaży nie ma dużo ludzi. To nie piątek. A tu następne dwa gołębie. Chyba młode. Taka parka. Uspokoiłem się, głos mi się zmienił. I pora, pora się wykąpać. Nie wiem, czy widać słońce, czy nie widać. Czarna plama. Dobra, odbój.